Siema, siema, z tej strony PiesKapelusz. Witam Was do kolejnego odcinka z mojej serii Test Smaku. Dzisiaj będziemy robili test smaku um, kanapkę z szynką właśnie. <clears throat> Tak zdecydowałam się, żeby um, już nie było trochę słodkiego, bo ja nie chcę, żeby moja seria Test Smaku właśnie miała tylko słodkie. Bo wiecie, z moich trzech poprzednich odcinków to było płatki Orito, które są czekoladowe, czekoladowy Grzesiek i właśnie Oreo z mlekiem. I tylko co... I jedna zdrowa rzecz, którą jedliśmy, to po prostu mleko. Jedliśmy w Oreo i Orito właśnie. Więc ja planowałem, żebyśmy zjedli coś chociaż zdrowszego, ale wiem, że szynka to też nie jest aż tak zdrowa, ale no, chociaż to jest to zdrowsze w sumie. Chlebek. Więc w ogóle do tego będziemy potrzebować um, takiej dowolnej szynki właśnie, nie wiem, konserwowa lub taka um, okrągła, no niech, niech będzie jeszcze no, dowolny chlebek. Ja taki normalny chleb. W ogóle też może być bułka. Liczy się, że to kanapka, więc zaczynajmy. Mm. W ogóle o taką szynkę używam. To ja trochę wystaje. Mm. Trochę mnie. No. Mm. Taka nos mnie drapa w ogóle. Możemy też spróbować, że możemy po prostu szynkę wyjąć właśnie z chleba, zrobić wyrulonik. Taki jest. Mm. Tak wygląda.
Hmm. Chwila. Mm. Dobra. Sprawdzałem, żeby ten film nie był aż taki e, krótki, więc trochę zjadłem chlebka i po prostu no. No i tu jest chleb, więc ja jeszcze zjem. Okej, wróciłem. Tylko, że mnie nie było. Przepraszam, że w ogóle odcinek to jest troszkę taki nudny. Ale dobra. Więc muszę... Jaka jest moja opinia? Moja opinia, że to jest dobre. No chlebek to tak nie ma smaku, ale szynka ma, więc dam pięć na pół. Na dziesięć. Ja wiem, że to jest... Albo dobra, to dam jeszcze jeden punkt. sześć na dziesięć. Bo to nie jest takie słodkie, a ja daję rzeczy słodkie bardzo dobrą ocenę, więc no. Nie chcę po prostu, że słodycze dziesięć na dziesięć, a to zero na dziesięć. Więc było dobrze. Dajcie lajka, jeśli wam się ten filmik spodobał. Dajcie subika z dzwoneczkiem. No, jeśli wam się mój kanał spodobał. Ja jestem PiesKapelusz i zobaczę was w następnym odcinku. Bye bye!